W Policach powstało miejsce, do którego mieszkańcy będą mogli przyjść ze sprawami dotyczącymi miasta. To nowo powstałe biuro polickiego radnego, który głosi, że ma coś do zrobienia. dziewiątego listopada radny Rady Miejskiej Grzegorz Ufniarz oficjalnie otworzył swoje biuro, które mieści się w Policach przy ulicy Grunwaldzkiej piętnaście na pierwszym piętrze w pokoju sto trzy. Powstało ono w celu organizowania spotkań z mieszkańcami.
To, że powstało tutaj to biuro i z zaproszeniem dla wszystkich mieszkańców, to jest między innymi jeden z, ze sposobów utrzymywania tego kontaktu z mieszkańcami Polic. Ja co prawda jestem również dosyć aktywny w internecie, tam prowadzę takie spotkania na żywo. Również od jakiegoś czasu realizuję taki projekt Kawa z Grześkiem. Bardzo mi zależy na tym, żeby nawiązywać kontakt bezpośredni i właśnie to miejsce jest po to, żeby można było spokojnie usiąść i porozmawiać.
Najbliższe spotkania zaplanowane są na dwudziestego trzeciego i trzydziestego listopada od szesnastej do osiemnastej. O kolejnych terminach radny będzie informował w swoich mediach społecznościowych.
Jeżeli ktoś będzie chciał wyrazić swoją opinię, uwagę na temat funkcjonowania gminy albo pod moim adresem, to oczywiście jestem gotowy do dyskusji. Jestem też gotowy i otwarty na rozmowy na temat tego, jak Police powinny wyglądać. Te wszystkie spotkania, które ja organizuję, czy to w internecie, czy na żywo, one również mają taki cel. Chciałbym, aby mieszkańcy dzielili się swoimi opiniami i mówili, jak sobie wyobrażają swoje miasto. A radny jest od, od tego, żeby właśnie te pomysły mieszkańców próbować wdrażać w życie.
Radny podkreśla, że od lat zajmuje się sprawami dotyczącymi mieszkańców Polic. Niejednokrotnie interweniował w sprawach usterek czy kłopotów, z jakimi borykają się policzanie w swoich domach lub w ich otoczeniu. Dzięki stałemu miejscu kontakt z mieszkańcami ma być usprawniony.